Portret kardynała. Epidemia. Była trzecia nad ranem, kiedy doktor postanowił zakończyć naszą wędrówkę po ogarniętym epidemią mieście.
Wracamy.
Bogu dzięki.
Nie ciesz się przedwcześnie. Ostatni tramwaj właśnie odjechał.
Czy to znaczy, że
W rzeczy samej. Znaczy to, że nasz powrót odbędzie się pieszo, abyś miał okazję zapoznać się z nocnym życiem i mroczną stroną północnych peryferii.
mało tego jeszcze?
Idziesz, czy tracimy czas na jałowe dysputy?
Innego wyjścia chyba nie ma. Ruszyliśmy przed siebie. Było ciemno i zimno. Nieliczne tutaj latarnie nie paliły się z powodu braku gazu lub prądu, bądź zostały uszkodzone przez pijanych tubylców. Szedłem pół kroku za pandemicznym doktorem i próbowałem ułożyć sobie w głowie to, co raczył mi pokazać w czasie tej zadziwiającej przechadzki. Póki co miałem w mózgu tylko chaos. Takich obrazów nigdy nie spodziewałem się zobaczyć. Nie wierzyłem, że podobny świat może w ogóle istnieć. Choroba, śmierć, przemoc. Z drugiej strony walka o życie dziecka, żony, męża, bliskich. A to wszystko w warunkach urągających człowieczeństwu. Miał rację mój przewodnik, gdy mówił, że z okna rodzinnego pałacu i za seminaryjnego muru widać tak niewiele. Jednak najwięcej bólu sprawił mi fakt, że patrząc na rozgrywające się na moich oczach dantejskie sceny, nic nie mogłem zrobić.
Gdy w którejś chwili byłem świadkiem, jak pijany ojciec szarpał i bił swoje małe dziecko i usiłowałem osłonić się lub wyrwać z jego brutalnych pięści, moje ręce przeszły przez obu, niczym przez mgłę.
Mówiłem, to daremne.
Jak możesz to znosić z takim spokojem? Usiadłem na podłodze całkowicie zdruzgotany.
Jesteśmy tylko świadkami spraw, które dzieją się w tym zadżumionym mieście. Ludzie wariują z lęku, bezsilności. Stąd przemoc, złość. Epidemia wydobywa z ludzi to, co najlepsze i to, co najgorsze.
W kolejnym domu, nawet dosyć bogatym, jak na warunki tejże dzielnicy, to z kolei rodzice pożegnali dwoje dzieci, syna i córkę. Oboje mogli być w moim wieku.
To bliźniaki. Rodzice chronili ich jak mogli. Stosowali wszelkie możliwe środki ochrony. Jednak stało się i nikt nie wie w jaki sposób. Te dzieci umarły, a matka i ojciec przeżyją. Ani wiek, ani status materialny, żadne zabiegi ochronne nie mają tu nic do rzeczy. Już ci wspomniałem o tym.
Zdecydowałem się wreszcie zadać to pytanie. Powiedz mi, doktorze, jak Bóg może na to wszystko patrzeć?
Kiedyś sam go o to zapytasz.
Ale, ale ty znasz odpowiedź?
Jeśli nawet ją znam, nie jest ona przeznaczona dla ciebie.
Ach, dziękuję. Bardzo mi pomogłeś. Bardzo. Czerwone okulary zmierzyły mnie trudnym do odgadnięcia wzrokiem.
Nie złość się. Taka jest kolej rzeczy. Kiedyś, wieki temu, również zżymałem się na Boga. Kłóciłem się z Nim dniami i nocami przez szereg lat.
A dziś?
Dziś niewiele się zmieniło.
Co mówisz, doktorze?
To nie znaczy, że jesteśmy wrogami. Jednak nadal w wielu sprawach nie mogę się z nim zgodzić.
Nasza wędrówka pośród nocy trwała już dobre pół godziny, gdy nagle zorientowałem się, że idę sam. Plak zniknął, zupełnie jakby się rozwiał w powietrzu. Był doktor i nie ma doktora. Poczułem się nieswojo. Na szczęście droga do centrum była prosta. Wystarczyło trzymać się torów tramwajowych. No i oczywiście zupełnie uspokajała mnie myśl, że przecież nikt mnie nie widzi. Niestety, pomyliłem się.
Ej, chłopaku, coś ty za jeden?
Z nieprzeniknionej ciemności, jednak z całkiem bliska dobył się niski, zachrypły głos. To raczej nie o mnie chodzi. Uspokoiłem samego siebie.
Ej, do ciebie mówię, do ciebie!
Z mroku wyłonił się mocno pijany jegomość w brudnym, poszarpanym palcie i takim samym kapeluszu. W jednym momencie zobaczyłem przed sobą jego twarz, zarośniętą i poobijaną. Przekrwione, zamglone oczy i odór wódki dopełniały resztę.
Za czymś się tu włóczysz?
Wychrypiał, zachodząc mi drogę. Przestraszyłem się nie na żarty. Ja... Pa, pan mnie widzi?
Co ty, co ty bredzisz? Czemu miałbym cię nie widzieć? A może ty jesteś jakiś, wiesz, <laughs> zbzikowany?
Zejdź mi z drogi! Jednym skokiem ominąłem intruza i zacząłem biec przed siebie, ile sił w nogach. Przez kilkadziesiąt metrów słyszałem z tyłu jego kroki, które jednak wnet ucichły. Przecież nie miał ze mną żadnych szans. Obejrzałem się. Ulica była pusta. Odetchnąłem, jednak w głowie zrodziło się straszne podejrzenie, iż od chwili, kiedy doktor Plak zostawił mnie samego, stałem się znowu chłopcem z ciała i krwi, widocznym dla wszystkich. Masz ci los. Wobec tego należało prędko, jak najprędzej, dotrzeć do seminarium.
Ej!
Usłyszałem niespodziewanie przepity głos.
Dlaczego uciekasz?
Serce niemal mi stanęło. Obok zobaczyłem na powrót tego samego mężczyznę, który przed chwilą... Boże, jak to możliwe? Czy ja śnię, czy naprawdę zpsikowałem? Odejdź! Czego ode mnie chcesz?
Ja? Niczego.
Raptem wytrzeźwiał. Więc czemu za mną łazisz?
Bo jesteś tu obcy. Nie chcę, żeby coś złego ci się przytrafiło.
Za, za takich aniołów stróżów to ja dziękuję.
Dlaczego mną pogardzasz? Bo jestem brudny i lekko wypity?
Spoważniał. Zawstydziłem się trochę. Nie, nie, tylko...
Sądzisz, że jesteś kimś lepszym? Bo nosisz piękne, drogie ubranie, pochodzisz z bogatej rodziny.
Zmroziło mnie. Czyżby znów...
Chcę ci dać ważną lekcję.
Ciekaw jestem niezmiernie.
Zaraz przestaniesz szydzić. A, widzisz ten przybytek?
Trzęsącą się ręką wskazał niski budynek z odpadającym tynkiem.
Wejdź tam, a przekonasz się o czymś.
Przyznać muszę, że zaintrygował mnie. Chęć ucieczki raptem zamieniła się w dojmującą ciekawość, której nie potrafiłem się oprzeć. Zwolna ruszyłem w kierunku wskazanym przez tajemniczego pijaczka.
Śmiało, śmiało! <laughs>
Z mroku dobiegł mnie jego kpiący głos. To nie była restauracja, czy choćby pospolity bar, ale zwykła speluna. Również tego słowa nauczyłem się od doktora Plag. Opary papierosowego dymu, odór taniej gorzałki, bełkot klientów, harmonia, z której ktoś usiłował wydobyć bardziej składne lub nieskładne melodie, słabe światło z lamp naftowych i krzywych świec umocowanych w brudnych szklankach i kuflach.
Oto atmosfera, jakiej pierwszy raz w życiu mogłem doświadczyć.
O proszę! Witamy nowego klienta.
Zza bufetu uśmiechał się do mnie szczerbaty barman w filcowym kapeluszu i koszuli, która kiedyś dawno temu mogła uchodzić za białą.
Czego panicz sobie życzy? Yy, mamy bardzo smaczną okowitę.
Towarzystwo na chwilę podniosło głowy z nad stolików i otaksowało mnie nieprzytomnym wzrokiem, by zaraz wrócić do swoich spraw. Nikt już nie zwracał na mnie uwagi. Dobry wieczór. Wszedłem tutaj, bo...
A po co ta gadka? Jasne, po co tutaj przyszedłeś. No, yy, zatem, co podać?
Wahałem się chwilę. Pierwszy w moim życiu alkohol. W takim towarzystwie. Przecież jestem niepełnoletni. W dodatku uczeń seminarium duchowego. Wszystkie te argumenty jakby recytowane z podręcznika na wyścigi przebiegały mi przez głowę. Jednak tyle koszmarnych przeżyć dzisiejszej nocy. Los niepewny. Podobno alkohol odpręża. Łagodzi napięcie. Pozwala zapomnieć. To... To poproszę te okowite.
A ile ty masz lat? Wprawdzie nadrabia wzrostem, ale buzia jak u dziewczynki.
Nalewasz czy nie?
Żartowałem tylko. Proszę.
Postawił przede mną szklankę z przezroczystym płynem.
To podwójna porcja.
Dziękuję.
E, e, e. Płatne z góry.
Robi się. Sięgnąłem do kieszeni i rzuciłem na blat dwa równo złożone nowiutkie banknoty.
No, <laughs> takich klientów to ja lubię.
Barman sprawnym ruchem zgarnął pieniądze i wrzucił je do szuflady.
Wnętrze obskurnej knajpy stopniowo nabierało kolorów. Fałszywe dźwięki wylęgające się ze zdezelowanej harmonii zdawały się być niebiańską muzyką. Przede mną stały już dwie puste szklanki, a ja czułem, że to jeszcze nie koniec. Nie zważałem już na dżumę. Stawała się czymś nierealnym, nieistotnym. Ot taki smaczek, dodany życiu na przekór nudzie, codzienności, duchowej stagnacji. Psychiczny ból, który towarzyszył mi od tygodni, ustąpił. Odczułem prawdziwą ulgę. Boże, jakie to cudowne, że ktoś wymyślił czarodziejski napój.
No, jak tam, kawalerze?
Głos barmana dochodził teraz jakby za mgły.
Podać to samo?
<laughs> Oczywiście, panie szefie. <laughs> Wciąż to samo. Hmm? Zawsze to samo. Kiedy stawiał przede mną kolejną szklankę wódki, podniosłem głowę i zamarłem. Z nad stolika uśmiechał się do mnie kardynał.
Widzisz, Ehrenberg? Tak to już jest. Istnieje jedna zaraza, która jest daleko bardziej śmiertelna niż wszystkie inne połączone ze sobą. Grzech. Bo grzech dotyka każdego człowieka, który kiedykolwiek żył. I ty już zacząłeś doświadczać tej dżumy. Przed tobą siedem jej wariantów. Nie dasz rady. Należysz do mnie.
Moja głowa bezwładnie opadła na brudny, lepki stolik.